Hello, my dear students! Tutaj Magdalena Rynkiewicz, Twój coach języka angielskiego online. Jak wyrazić czynność, która odbywa się w tym momencie? Standardowo zaczynasz od podmiotu, potem czasownik i dopełnienie. Ale w odróżnieniu od podstawowej formuły podmiot, czasownik i dopełnienie, gdy opisujesz czynność, która odbywa się w tym momencie, potrzebujesz dodać przed czasownikiem głównym odpowiednią formę czasownika być, am, is lub are, a czasownik, który wyraża czynność, dostaje końcówkę ing. Tak to będzie wyglądało w praktyce. I'm watching TV at the moment. The children are learning now. She's cooking dinner. Pamiętaj, że w miejscu czasownika potrzebujesz dwa elementy. Forma czasownika być i czasownik główny z końcówką ing. Jeżeli chciałbyś przetłumaczyć takie zdanie dosłownie na język polski, to brzmiałoby ono tak. I'm watching TV at the moment. Ja jestem oglądający telewizję w tym momencie. The children are learning now. Dzieci są uczące się teraz. She's cooking dinner. Ona jest gotująca obiad. Jakkolwiek śmiesznie to może brzmieć po polsku, może takie tłumaczenie ułatwi Ci zapamiętać to, jak wyrażamy czynność, która odbywa się w tym momencie. Oglądam telewizję, dzieci się uczą, ona gotuje obiad. Pamiętaj więc: podmiot, forma czasownika być, czasownik główny z ing na końcu i dopełnienie. That's all for today. Thank you very much. Mam nadzieję, że przyda Ci się to nagranie. Skomentuj, polub je i podziel się ze znajomymi. A potem dołącz do naszej grupy na Facebooku Angielski dla pracujących. Goodbye! Magdalena Rynkiewicz, pomagam osiągnąć sukces po angielsku.